Czy wiesz, że niektóre małe firmy generują milionowe przychody, konkurując z wielkimi korporacjami? Jak to możliwe, że bez ogromnych budżetów marketingowych, bez wielkich działów sprzedaży, wygrywają walkę o klientów? To nie przypadek, a konkretne strategie, które sprawiają, że małe i średnie przedsiębiorstwa potrafią zdobyć rynek. Dzisiaj odkryjemy 5 kluczowych czynników, które pozwalają małym firmom odnosić wielkie sukcesy i co z tego możesz zastosować w swoim biznesie. Przewaga MŚP nad gigantami. Wbrew pozorom duże firmy mają swoje słabości. Są mniej elastyczne, wolniej podejmują decyzje, trudniej dostosowują się do zmian. MałeFirmy mogą reagować szybciej i bardziej personalizować ofertę. To jeden z ich największych atutów. Jak lokalna kawiarnia może wygrać z sieciówką typu Starbucks? Budując lojalność klientów, lepiej dostosowując menu i oferując unikalne doświadczenie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę dla algorytmów YouTube. Kluczowe strategie sukcesu małych firm. Znalezienie niszy rynkowej. MałeFirmy wygrywają, gdy nie próbują być dla wszystkich, a skupiają się na wąskim segmencie klientów. Przykład. Firma produkująca ekologiczne kosmetyki dla osób z alergiami odniosła sukces, bo duzi gracze ignorowali tę grupę klientów. Mocny brand i unikalna wartość. Nie wystarczy być, trzeba się wyróżnić. MałeFirmy, które budują silną markę i wartości, przyciągają lojalnych klientów. Apple zaczynało jako mała firma, ale od początku miało mocny przekaz – innowacja i design. Marketing partyzancki i content marketing. Nie trzeba milionów na reklamy. Można wykorzystać wiralowe treści, social media i marketing szeptany. Przykład. Mała piekarnia, która stała się wiralem na TikToku, bo pokazała kulisy swojej pracy i opowiadała historię każdego wypieku. Automatyzacja i skalowanie procesów. Wzrost wymaga systematyzacji. MałeFirmy, które chcą się rozwijać, wprowadzają automatyzację, np. systemy CRM, chatboty, automatyczne e-maile. Lojalność klientów i doskonała obsługa. Duże firmy często traktują klientów masowo. MałeFirmy mogą zbudować relacje 1 do 1, co sprawia, że klienci wracają. Przykład. Lokalna księgarnia, która zapamiętuje gusta klientów i wysyła im spersonalizowane rekomendacje książek. Czy prowadzisz własny biznes lub planujesz go założyć? Która z tych strategii najbardziej Cię zaskoczyła? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej treści o rozwoju biznesu i finansach, nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.